Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny błyskawiczny przegląd najważniejszych informacji na kanale Polityka Zagraniczna. W tym materiale m.in. o wyroku niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego, który wstrząsnął Europą, oraz o nowej strategii bezpieczeństwa polskiego państwa. Zapraszam. Niemiecki Trybunał Konstytucyjny sprzeciwił się wyrokowi wydanemu przez TSUE, czyli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Sprawa odbiła się niezwykle szerokim echem w Europie. Dotyczy ona Europejskiego Banku Centralnego. Federalny Trybunał Konstytucyjny w Niemczech orzekł w ubiegłym tygodniu, że Europejski Bank Centralny przekroczył swoje uprawnienia, skupując wielomiliardowe obligacje państw strefy euro. W sprawie nie jest jednak kluczowy sam przedmiot sporu, a fakt, że niemiecki Trybunał zignorował orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, uznając, że ten przekroczył swoje kompetencje i jego orzeczenie nie jest wiążące dla Niemiec, gdyż ostatni głos ma tutaj właśnie Trybunał Federalny. Na takie orzeczenie zareagowały oczywiście instytucje unijne. Jak informuje Deutsche Welle, szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen stwierdziła, że rozważane jest postępowanie naruszeniowe względem Niemiec. Samo TSUE wydało komunikat, w którym twierdzi, że państwa muszą stosować się do postanowień prawa unijnego. Angela Merkel stwierdziła, że jest optymistką i że sprawę uda się wyprostować, jeśli Europejski Bank Centralny wyjaśni swoje postępowania. Ale przełomowy w tej sprawie nie jest sam jej przedmiot, a to, że Trybunał tak ważnego kraju członkowskiego Unii zarysował granice kompetencji sądów unijnych. Nasz wyrok nie jest naruszeniem wspólnoty prawnej, lecz uświadomieniem sobie prawnych granic, które są elementem tej wspólnoty, powiedział sędzia sprawozdawca cytowany przez Deutsche Welle. Nie brakuje bardzo radykalnych komentarzy do wyroku, takich jak na przykład opinia Martina Wolfa z Financial Times, który twierdzi, że to akt sądowej secesji i być może punkt zwrotny dla całej integracji europejskiej. Żeby dokładnie wyjaśnić tę sprawę, trzeba przyznać, że niemiecki Trybunał nie podważa kompetencji TSUE, jeśli chodzi o prawo unijne. Zaznacza jednak, że obok tego unijnego systemu prawnego istnieją jeszcze krajowe, a tutaj to właśnie niemiecki Trybunał ma prawo do ostatecznego, wiążącego wyroku. Trudno nie odnieść sprawy do sporu na temat sądownictwa w Polsce. Polski Trybunał Konstytucyjny z miejsca wykorzystał sytuację, wspierając linię orzecznictwa tego niemieckiego. I choć niemieccy sędziowie w swojej retoryce odcinają się jak mogą od polskiego odpowiednika, nazywając go na przykład marionetką, to ich orzecznictwo potwierdza istnienie odrębnych systemów prawnych w ramach wspólnoty i dobitnie pokazuje, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie jest, ich zdaniem, wszechwładny. Prezydent Andrzej Duda podpisał uaktualnioną strategię bezpieczeństwa narodowego Rzeczpospolitej Polskiej. Jest to najważniejszy dokument ramowy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i obronność. Tekst strategii jest już dostępny na stronie Biura Bezpieczeństwa Narodowego, a link znajdziecie w opisie filmu. Oczywiście strategia nie jest niezwykle szczegółowa, głupie byłoby podawanie do publicznej wiadomości wszystkich planów strategicznych, ale taki ogólnikowy dokument jest bardzo istotny, bo tworzy ramy całej strategii bezpieczeństwa.
Co nowego znajduje się w dokumencie? Jeszcze mocniej niż do tej pory i w pełni otwarcie definiuje się tam Rosję jako najważniejsze, największe zagrożenie dla Polski. Najpoważniejsze zagrożenie stanowi neoimperialna polityka władz Federacji Rosyjskiej, realizowana również przy użyciu siły militarnej. Agresja na Gruzję, nielegalna aneksja Krymu oraz działania we wschodniej Ukrainie naruszyły podstawowe zasady prawa międzynarodowego i podważyły filary systemu bezpieczeństwa europejskiego. Federacja Rosyjska intensywnie rozbudowuje ofensywny potencjał wojskowy, w tym na zachodnim kierunku strategicznym. Rozwija systemy antydostępowe, m.in. w regionie Morza Bałtyckiego, w tym w obwodzie kaliningradzkim, oraz prowadzi ćwiczenia wojskowe na dużą skalę w oparciu o scenariusze zakładające konflikt z państwami Sojuszu Północnoatlantyckiego, szybki przerzut dużych zgrupowań wojsk, a nawet użycie broni jądrowej. Federacja Rosyjska prowadzi również działania poniżej progu wojny o charakterze hybrydowym itd., itd. Rosjanie zareagowali już na publikację dokumentu. Wielu tamtejszych polityków wzywa do uderzenia gospodarczego w Polskę w ramach odwetu, ale rosyjskie możliwości wydają się być tutaj bardzo ograniczone, bo jedynym sposobem, by realnie uderzyć w Polskę, byłoby zatrzymanie dostaw surowców energetycznych, co wydaje się niemożliwe ze względu na olbrzymie kłopoty finansowe rosyjskich gigantów w tym obszarze. A okno uzależnienia się Polski od rosyjskich dostaw już za 2 lata się zamknie. Zdecydowany nacisk w strategii bezpieczeństwa postawiono również na bezpieczeństwo w cyberprzestrzeni. Pojawiają się takie terminy jak internet rzeczy, technologie kwantowe, uczenie maszynowe czy sztuczna inteligencja, od rozwoju których ma zależeć bezpieczeństwo kraju. Poważne spięcie na linii Chiny-Francja. Pekin zagroził poważnymi konsekwencjami dla relacji francusko-chińskich, jeśli Paryż nie wycofa się z planów sprzedaży broni na Tajwan. Francuzi chcą sprzedać Tajwanowi wyposażenie do okrętów wojennych o wartości niemal 27 milionów dolarów, informuje agencja Reuters, co bardzo rozzłościło Pekin, który zakomunikował, że każdy kraj, z którym ma relacje dyplomatyczne, powinien przyjąć zasadę jednego państwa chińskiego, czyli w skrócie Tajwan to część Chin i ani ważcie się sprzedawać tam broni. Francja jednak nic nie robi sobie z gróźb poważnych konsekwencji w relacjach z Chinami. W komunikacie będącym odpowiedzią na ostrzeżenie Pekinu, Paryż stwierdził, że w tak trudnym czasie epidemii wszyscy powinniśmy poświęcić 100% uwagi na walkę z chorobą, a Francja nie ma zamiaru zmieniać podejścia do Tajwanu. Czy Chiny rzeczywiście mogą w jakiś sposób zareagować na działania Francuzów? Cóż, z jednej strony Paryż zamówił miliony maseczek ochronnych w związku z epidemią. Odpowiednia dźwignia już zatem jest, ale skorzystanie z niej niosłoby katastrofalne wizerunkowe straty. Główny Urząd Statystyczny opublikował najnowsze dane dotyczące handlu zagranicznego Polski. Dane są optymistyczne. Wynika z nich, że w pierwszym kwartale tego roku saldo, jeżeli chodzi o Handel zagraniczny Polski było dodatnie i wynosiło 3,5 miliarda złotych, podczas gdy w analogicznym okresie w ubiegłym roku był to zaledwie miliard. Mimo wprowadzonych w drugiej połowie marca bieżącego roku szeregu ograniczeń na terenie Polski związanych z COVID-19, nie miały one dużego wpływu na statystykę obrotów towarowych za granicą. Granice dla przepływu towarowego były i są otwarte. W danych za marzec odnotowano spadek obrotów w statystyce towarowej handlu zagranicznego, to znaczy w eksporcie o 5,6%, a w imporcie o 2,5% w stosunku do marca ubiegłego roku. Czytamy w komunikacie opublikowanym na stronie urzędu. Do kogo trafiają polskie towary? Oczywiście niekwestionowanym liderem są Niemcy, a daleko za nimi kraje takie jak Czechy, Wielka Brytania czy Francja. Jeśli chodzi o import, tutaj również na pierwszym miejscu Niemcy, potem Chiny, Rosja i na czwartym miejscu Włosi, którzy mimo pandemii od stycznia do marca sprzedali nam towary o wartości ponad 12 miliardów złotych. Chiny grożą Australii wojną handlową. Australia jest jednym z tych państw, które najgłośniej domaga się międzynarodowego śledztwa w sprawie przyczyn epidemii koronawirusa. Oczywiście bardzo nie podoba się to Chińczykom, którzy jasno demonstrują, że lepiej nie wchodzić w spór z Pekinem. Portal South China Morning Post informuje, że Chiny chcą ograniczenia możliwości sprowadzania australijskiej wołowiny i jęczmienia poprzez wprowadzanie nowych taryf celnych, zadając australijskim producentom tych towarów olbrzymi cios. A może być to jedynie początek. Pod koniec kwietnia Australia głośno domagała się wszczęcia międzynarodowego śledztwa w sprawie przyczyn epidemii i już wtedy chiński ambasador sugerował, że konsumenci z państwa środka mogą stracić ochotę na kupowanie australijskiej wołowiny czy wina. Ograniczenie dostępu do tak potężnego rynku to bardzo groźna broń w rękach Pekinu, z której jak widać nie zawaha się on skorzystać. Pozostając w tematyce chińskiej, warto przytoczyć wypowiedź jednego z czołowych doradców przyszłego kandydata na prezydenta Stanów Zjednoczonych z ramienia Partii Demokratycznej Joe Bidena. Jake Sullivan stwierdził, że Donald Trump jest mocny tylko w gębie, jeżeli chodzi o Chiny, a tak naprawdę nie podejmuje realnych działań i dopiero jak Joe Biden zostanie prezydentem, to oni tam pokażą Chińczykom, jak się robi politykę. Dlaczego to jest takie ważne? Bo pokazuje nam, że spór amerykańsko-chiński to nie jest kwestia tylko tej jednej administracji, że niezależnie od tego, kto wygra wybory prezydenckie w tym roku, wszystko wskazuje na to, że spór amerykańsko-chiński będzie się zaogniał. To, że Donald Trump z miesiąca na miesiąc jest coraz mocniejszy w swojej retoryce wobec Chin, zauważyli już chyba wszyscy. Amerykańska administracja otwarcie obarcza Pekin winą za epidemię. Wszystko wskazuje na to, że demokraci przejmą tak samo antychińską retorykę jak republikanie. Trwa wręcz przepychanka, kto jest bardziej antychiński. Demokraci mówią, że Trump wiele mówi, ale nie ma żadnych efektów, a republikanie, że gdy Biden miał realny wpływ na politykę, nie robił w kwestii Chin nic. Konflikt amerykańsko-chiński jest zatem pewny, niezależnie od wyniku wyborów prezydenckich. Pozostając w tematyce amerykańsko-chińskiej, przytoczmy po raz kolejny, co do powiedzenia mieli ambasadorzy tych krajów w Polsce. Kto wie, może rozwinie nam się jakiś osobny segment. Ambasadorowie mocarstw kłócą się w Polsce, albo mocarstwowa walka o polskie dusze, albo The Voice of Ambasadorów mocarstw w Polsce.
No nie wiem, w każdym razie chiński ambasador Liu Guangluan napisał: Panie ambasador, rząd Stanów Zjednoczonych stoi w obliczu fali krytyki z kraju i z zagranicy za spóźnioną i katastrofalną reakcję na COVID-19, która sprawiła, że kraj stał się epicentrum pandemii i stracił szansę na uratowanie wielu istnień ludzkich. Na co ambasador USA odpowiedziała: Panie ambasadorze, późna i katastrofa to opis reakcji Chin na COVID-19. Komunistyczna Partia Chin mogła zapobiec śmierci setek tysięcy ludzi, w tym własnych obywateli, ale postanowiła tego nie robić. Teraz cały świat ponosi konsekwencje waszego braku transparentności. Podczas kryzysu mędrzec buduje mosty, a głupiec wznosi mury. Przyszedł czas, by niektórzy amerykańscy politycy zmienili sposób myślenia z zawsze obwiniamy Chiny na szanujemy prawdę, napisał ambasador Chin. Panie ambasadorze, wystarczyłoby przestać korzystać z waszych botów i trolli oraz zaprzestać kampanii dezinformacyjnej. Wtedy nie musiałabym korygować pańskich wypowiedzi, stwierdziła Georgette Mosbacher. No naprawdę ciekawe, ile to potrwa. I to już wszystkie moim zdaniem najistotniejsze informacje tygodnia. A jakie były waszym zdaniem najistotniejsze informacje? Czy coś pominąłem? Oczywiście proszę dajcie mi znać w komentarzach. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia i cześć.